A dzisiaj, no, Sylwester. Ja już tutaj przybiorę się moją koszulkę. No i no, jak widzicie tutaj wszystko przygotowane. A, i zapomniałam powiedzieć. Już się ta dzidzia urodziła, ma na imię Kaja. I oto mała Kajusia. Jak widzicie, Hania zasnęła przy opowiadaniu jej bajki. No. Okej, to jest jej książka. Hania, Kaja, wstawać, na wizji jesteśmy. Co, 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 co? Już wstaję, już wstaję. Kaja, budź się. Gugu. Dobra. Idź się tam przebierz swój sweter. I ja zaraz będę... No i zaraz będziemy oprowadzać widzów po domu. No, znaczy, nie musimy oprowadzać. Ej, mamo, czemu miska Kai jest opróżniona? No bo już Kaja sobie zjadła. Była głodna, więc jej dałam. Zaraz tata powinien wrócić. Dobra, już jestem. Siema. O, cześć, jesteś już. No, y, to wszystko, o co prosiłaś. Dobra, płatki są. Ups. Mleko jest. No, wiecie, teraz musimy mieć mleka pod dostatkiem. Dobra, już przestań opowiadać i... Dobra, już przestaję. Tutaj dla ciebie książka, Hania, ale to później się odłoży. Tutaj na razie schowane. Dobra, miód, ryż, chleb, no i mięso. A mięso miałam usmażyć, zapomniałam! Szybko patelnia! Dobra. Stawiamy na gazie. Okej. Jeszcze masło. Dzięki, w końcu kupisz to masło. No i tutaj dla mojej Kai zabawka. O, dzięki, dobra. Się później postawi, położy w jej pokoju. Zaraz będziemy szli. Dobra. O, ja przebierz się. Przebierzmy małą Kaję w kurtkę. No akurat widzowie nie ma kurtek dla małych dzieci, więc... No ona jest w tym. Chodźmy. Dobra, weźcie zwierzaki. Hania, weź kota.
Gdzie jest ta jego obroża? Jak widzicie, nasz kot dostał od świętego Mikołaja taki ekstremalny drapak. A nasz pies dostał takie legowisko. <coughs> Przepraszam. Dobra, bo chodźcie. Chodźcie już. Bo wiecie, zaraz zacznę strzelać. Dobra. Siedzę tutaj zwierzaki. Dobra, może zacznijmy od fotek. Okej. Dobra. Tak w ogóle zaraz powinna być sylwestrowa noc przebojów. No to chodźmy najpierw my z małą, a później... Nie, ja chcę z małą. Dobra, to my z... zrobimy sobie ze zwierzakami, ty ją potrzymaj. Ile ona waży, jak, jak worek kartofli. No już dziecko, nie przesadzaj. No ale i tak tu dziecko jest jak worek kartofli. Skóra jak kartofel. Już przestań, bo karę dostaniesz. Dobra. Sorry. Dobra, zróbcie jakąś pozycję. Mama, no nie podrzucaj tego kota. Dobra, tata, i tego ps- psa tak nie bierz. Jakoś dziwnie. Dobra, tak może być. Ale fota! Gugu. Dobra, lepiej by było, jakbyś ty zaczęła mówić, ale ci na razie na krześle położę. Kot, kot, nie ściągaj tej obroży. <coughs> Przepraszam na kolejny raz. Dobra. Teraz ja z Hanią. Dobra, to ja tutaj zostanę z małą. No i Hania teraz, no ja teraz będę trzymała psa, a Hania kota. Mama, zrób jakąś pozę. Dobra, zrobisz jakąś z psem normalnie. Ja tak będę trzymała mojego kotka. Dobra. Tu nasza fotka. A więc teraz ty z małą. Tata, nie zrobiłeś żadnej pozy. Dobra, już robię z nią pozę.
<coughs> Okej. Jaką ja mam pozę zrobić? Boże, ja cię, człowieku, trzymaj ją! Dobra, trzymam ją obiema rękami. Dobra, trzymam. Dobra, jakoś dziwnie, ale już trzymaj. Dobra, na Sylwestra się nie wkurzaj. Nowy rok i nowy my. Dobra. Ja już jestem nowa. No ty nie jesteś jeszcze taka nowa, no... No w sumie jesteś, ale no... To tylko pod względem włosów. To tylko pod względem włosów. Tylko wygląd włosów ci się zmienił. No tak jak je ułożyłaś teraz. Tak jak są uczesane i no i kolor. Dobra. Okej. A może teraz sobie potańczymy. Z większą Kają to będzie trochę łatwiej. <coughs> Dobra, tańczymy. Dobra, tańczmy. Ale ja kocham Kaję. Lecą fajerwerki, patrzcie! No, leciały. Dobra, tańczymy z powrotem. Jenek, Kaja, nie płacz. Mama, co? Urodziłaś płacz, płaczliwego pasa. Nie wkurzaj mnie. Dobra. A już przestań może. I tak wygląda domek. Może pokażę wam, jak wygląda domek teraz, jak oni sobie tańczą. Mm, tutaj ogródek się nie zmienił. Tańczymy, tańczymy! Dobra, pokazałam wam dół. No i dowiecie się nas reszty już w następnych odcinkach. Także no, życzę wam wszystkim miłego roku. No dobra.
Okej. Bujamy do mega muzyczki. Oh yeah! Miau, miau! Co ten kot tańczy? Ja cię, co ty kot robisz? Dobra, już koniec tego tańczenia, wystarczy. <coughs> Może teraz napijemy czegoś. Dobra. Weź, Hania, kieliszek. Ty się napijesz soku. Ty jesteś jeszcze za mała. Na co niby? Na piwo? Tak, bo ty dzieckiem jesteś. Ja już nie takim dzieckiem. Zaraz będę miała dziewięć lat. No, będziesz miała za niedługo. No, ale to będzie taki odcinek kiedyś z urodzin Hani. Z moich, a nie z Hani urodzin. No dobra, ty jesteś Hania, to do kogo ja gadam? No oczywiście do widzów. Czy wiem. Bo takie sobie żarty robię. Co robi sobie żarty ze mnie mama? Dobra. Ogarnijmy się już, przecież Sylwester. No, przecież mała Kaja tego, takich kłót, małych kłótni słuchać nie może, bo jeszcze sama taką, taką wykłócającą wrośnie. No w końcu będzie miała taki przykład. Ej! Przestań, bo jeszcze raz mnie wkurzysz i normalnie będziesz miała załatwione. Chwila, gdzie jest ten tryb? Eee, eee, się boję. Dobra, już nie wkurzamy się. Mama ochoń. Sprawdzimy, która jest godzina. Gdzie jest tak w ogóle zegar? Dobra. Dobra, już sprawdziłam, jest dwudziesta trzecia. No, chwila, która to była? dwudziesta trzecia ile? O jeny, mama. dwadzieścia pięć. No to jeszcze mamy trochę czasu.
Dobra. Dobra, chodź. Zdzisiu. Dobra, idę już, Helena. Dobra, bimbamy. Bi, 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 bi. Ding dong, ding dong, ding dong. Co to może być? Dobra. Halo, córeczko. O nie, to mama. Weź Kajusie. Ja już idę. Nie otworzyć. Cześć, mamo. No cześć, a gdzie twój brzuszek? Zapomniałam powiedzieć chyba. Nic wam nie mówiłam? Ale o czym? Że już urodziłam. Co? Zbysiu, ty to słyszałeś? Znaczy Zdzisiu. Co? Ale się cieszę, to chłopiec czy dziewczynka? Chłopiec czy dziewczynka? Eee, mamo. Nie pamiętasz baby shower? No właśnie, Helena, nie pamiętasz baby shower? Mówili, że to dziewczynka była. A no tak, zapomniałam. Jak ma na imię? Yy, no Kaja. O, Kajusia, to piękne imię. No, piękniejsze od mojej żony. Ej! Weź. Weź, przestań. Jak chcesz, to mogę cię zostawić. Nie no, już mama nie zaczyna jak tysiąc dziewięćset którymś tam. Jak ja byłam dzieckiem, nie zaczynaj już tak. Dobra. Gdzie są tu jakieś kurteczki? <coughs> Mam kurtki, jest mi zimno. Dobra, mama nie musiałaś przychodzić aż tak. No wiesz. Dobra. Stara jestem, to mi nic nie grozi. Yy, Okej. O, jaki piękny bobasek. Jaki piękny, piękny bobasek. Jaka piękna dziewczynka chyba, a nie piękny bobasek. Przecież ona wie dobrze, że to dziewczynka, babcia. Hmm. Dobra. Okej. A więc co wy na to, żeby poprzebijać balony? Dobra. Ju, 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 ju. Ups, nie, no.
O, kolejne fajerwerki lecą. Ale fajne. Takie kawaj. E, co to za słowo kawaj? Babcia, ty właśnie nosisz kurtkę, kurtkę kawaj. Hmm, nie wiem, co to za kawaj, ale podoba mi się to. Okej. Zapomniałam nagrać odcinek świąteczny, a więc widzowie, przepraszam. <coughs> Bo nie było czasu. A możemy rozebrać choinkę? Nie no, co ty? Ale święta, święta i po świętach. Nie rozbierzemy jeszcze choinki, co ty? Odbiło ci? Dobra, jutro zjem sałatkę, no już w nowym roku. Dobra, muszę położyć te mięso do miski. Już chyba, no, wystarczy tego gotowania. A garnek to nam po prostu leży. Dobra, patelnia tu. <coughs> Przepraszam. Najmocniej. Po prostu trochę się rozchorowałam, no i... Co? Tu można coś włożyć? Ja cię, czemu ja o tym nie wiedziałam? O jeny! Niech tu sobie mięso leży i się studzi. Piesek, no załóż tą sukienkę. No nasz piesek dostał sukienkę nową. Aha. Bo tak zazwyczaj psy nie noszą sukienek. Wiemy, babcia, tylko że nasz pies jest taki jak ja, kawaj. Nie wiem, co to za kawaj, przestańcie już o tym. Jakiś... O jakimś Bawaju. O jakichś Hawajach gadać. Nie wiem, co to za jakieś Hawaje. Ale mamo, ha... Ale no... Słuchaj, Helena, no. Hawaje to jest tam, gdzie mieszka twoja córka druga. <coughs> Moja siostra. Jak ona się nazywała? Jak ona się nazywała? Skarbie. No ona się nazywała e, Bella. Bella. Jej córka to jest Kaylee.
Dobra. Może wy chcecie sobie zrobić fotkę? Dobra, zrobimy sobie jakąś make. Dobra, nieważne gdzie to będzie stało. Yy, babcia, dziadek, sowy. Całują się, no co? Nie widzieliście? Dobra, trochę tu nie wyszło. Dobra, teraz wyszło. Tylko że dziadek trochę nie było u ciebie widać. Ty masz te okulary. Dobra, tutaj leżą nieudane zdjęcia. Tutaj leżą właśnie te udane. Dobra. Okej. O dobra, jest już dwudziesta trzecia pięćdziesiąt. No. Sześć. A więc już niedługo zaczyna się nowy rok. I nowi my będziemy. Oczywiście nie będziemy całkiem nowi. No oczywiście babcia i dziadek się zmienią. Jak co roku. No co roku się każdy zmienia. <coughs> No by ten rok był lepszy od tego, żebyśmy wszyscy dostali, żebyśmy wszyscy, żebyście wszyscy mieli awans w pracy albo no. Dobra, mama, to my, my tu jesteśmy rodziną na YouTubie, a nie wy. Dobra. Okej. Dobra. Możemy sobie pobombić, czyli no potańczyć. Mama, nie używaj takich słów przy dzieciach, jak pobombić. To takie stare słowo z lat dwunastych. Nie było lat dwunastych nawet. No nie wiem, czy były, ja się w nich nie urodziłam. Okej, tańczymy. Bi, bi, bi. Dobra.
Okej. Chyba już zaczyna się sylwestrowa moc przebojów. A więc już wchodzimy. Już idziemy tu do telewizji. Babcia, potrzymaj psa. O. Okej, potrzymam. A dziadek ty trzyma. Okej. Ja to już stary, mam swoje lata. Mi jeszcze chyba tylko pięć lat życia zostało. Co, dziadek, co ty gadasz? Co ty jeszcze będziesz tak mało żył? Eee, nie będziesz tak mało żył. Będziemy kajać, będziemy poznać. Przestań takie coś przy moich dzieciach opowiadać, tata. No właśnie, chcesz mnie doprowadzić do szału? Ale ty masz dopiero jedno dziecko. Do duże dziecko, a nie małe. Ale mam jeszcze tu mniejsze. Dobra. Już idziemy. Chwila. Poczekaj. Okej. Coś tam się tu telewizor popsuł. No i jednak nie obejrzymy tej sylwestrowej mocy przebojów. Chyba musimy wymienić go na nowszy model. A więc no, na strych. A więc no na strych z tym gratem. Dobra. O nie! pięćdziesiąt siedem! Dobra, szybko! Na parkiet! Szybko, tu, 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 tu! Dobra. Okej, wyciągamy fajerwerki. I zaraz będziemy je puszczać. Dobra, tyle chyba fajerwerek tych wystarczy. Więc jeszcze te kawajowe. Dobra, i jeszcze mamy takie petardy. Takie konfetti petardy. Hania i tata będą ją puszczać. No, czyli nasz ten. Zięć. Yy, Daniel. Czasami zapominam ci twoje imię. Dobra. Jest pięćdziesiąt dziewięć i odliczamy. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Nowy rok! Wszyscy bim! Uuu!
Nowy rok! Nowy rok! Nowy rok! Ale fajnie! Dobra, i widzowie, na tym kończymy nasz filmik. Babcia i dziadek już mogą życzyć sobie. A dobra, spadamy stąd z dzisiu. Dobra, a wasze zdjęcie? Dobra, bierzemy jeszcze tu zdjęcie i spadamy przez ogród. Dobra, ja chyba zasypiam w tym roku na kanapie na Sylwestra. Co? W zeszłym roku spałaś na pod... Jak cię widziałam, to spałaś w kuchni. Nie spałam w kuchni, na drapaku chyba. Oj, Hania, jesteś z każdym rokiem dziwniejsza. Dobra, jutro się to posprząta. Petardy. Dobra, jutro posprzątamy. A, jeszcze jeden fajerwerek. Dobra, i na tym kończymy. Życzę wam, widzowie, nowego roku i żebyście mieli udany ten rok. No i wszyscy, żebyście dostawali najlepsze oceny. No tak jak i pewnie mi też życzycie. No i no wszyscy pójdziemy spać teraz. Ja oczywiście pójdę spać z moją malutką. Okej, i wszyscy śpimy. Pora tylko pozgaszać światła. A, dobranoc i nowego roku szczęśliwego. Znaczy no szczęśliwego nowego roku życzymy. No i papatki.